Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale x-kom. Dzisiaj pokażę Wam nie lada maszynę z Threadripperem dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X i S L I-em z R T X-ów dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Tak dokładnie wygląda ten procesor, dwudziestoczterordzeniowy i czterdziestoośmiowątkowy, maszyna do aplikacji, ale chcę zobaczyć, czy także da sobie radę w grach komputerowych. E, mamy wentuski właśnie w postaci R T X-ów dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, a taką kropeczką nad i w tym zestawie komputerowym z pewnością będą kości pamięci operacyjnej. E, jeszcze Wam ich nie pokażę, ale za chwilę, kiedy nastąpi montaż, to na pewno Wasze oczy będą się mienić pełnym złotem i srebrem, bo właśnie tak wyglądają Royale od G-Skilli o taktowaniu trzech tysięcy sześciuset megaherców. W dalszej kolejności chciałbym Wam przedstawić płytę główną, która oczywiście będzie wspierała procesor dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X. Jest to X trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć Creation od M S I, również rozbłyskująca płyta główna światłem L E D owym. Skoro jest to zestaw nie tylko wydajny, ale także ma ładnie wyglądać, no to trzeba wyróżnić R G B, czyli zobaczmy, co tu mamy. Wentylatory Deepcoola C F sto dwadzieścia, a także chłodzenie tej samej marki Castle trzysta sześćdziesiąt R G B z natywnym wsparciem montażu podstawki T R cztery. No i tak naprawdę powinniśmy tę prezentację komponentów, które trafią do budowy Phanteks Evolv X, zakończyć na dyskach dwóch o pojemności łącznej dwóch terabajtów. Modele dziewięćset siedemdziesiąt Pro, czyli najwyższa półka S S D-ków Samsunga. Możecie stworzyć RAID, możecie tego nie robić, kwestia waszego wyboru. A X tysiąc sześćset do zasilenia Threadrippera i dwóch R T X-ów dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Nie oszukujmy się, po wykonaniu O C te komponenty mogą zjadać sporo energii, a taki zasilacz pozwoli nam je zasilić. No i mostek NVLink, który moim zdaniem jest koniecznością do stworzenia takiej konfiguracji, o jakiej marzymy, czyli dwóch R T X-ów dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Tak dokładnie to wygląda. Jest to mostek trzyslotowy. No i została nam obudowa Phanteks Evolv X. E, można powiedzieć, że już mała legenda, jeśli chodzi o case'y. E, w tym momencie w cenie około osiemset złotych. Wybór numer jeden. Chyba czas to złożyć. Widzisz to, Jarek? Nie potrzebuję tak dużego jak ty.
Odkręcamy od soketu. Przyłączę Threadrippera. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden i wszystko nam się za chwilę otworzy i będziemy mogli zamontować procesor. Ramka poszła w górę i teraz ten newralgiczny moment, kiedy muszę to on tentegować. Oh. Żyje. Soket jest cały, piny są proste, <laughs> najważniejsze. Montaż w ogóle Threadrippera jest bardzo specyficzny, bo należy go włożyć w tą oto ramkę. Czyli mamy dwie ramki montażowe i w ten oto sposób ulokować go do końca w tej ramce. Następnie klikamy w ten sposób i zamykamy tą ostateczną aluminiową ramkę i przykręcamy ją do stelaża. Mamy ładne oznaczenia. Close, one, two, three. Postępujemy zgodnie z instrukcją, by sfinalizować montaż procesora w sokecie. W ten oto sposób zamontowaliśmy procesor dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X i możemy przejść do następnego etapu, jakim jest montaż pamięci operacyjnej, a także dysków S S D. Przed zainstalowaniem dysków S S D należy ściągnąć te dwa radiatory, które odprowadzają ciepło z ich powierzchni. I w taki oto sposób dostajemy się aż do trzech złączy przygotowanych z myślą o S S D-kach N V M E. Zainstaluję dziewięćset siedemdziesiąt Pro w tym miejscu oraz w tym. Za chwilę wszystko przykręcimy śrubami i przejdziemy do kolejnego etapu montażu komputera. Mówiłem Wam nieco o tych pamięciach. Zobaczcie. Trident Z Royal. Złote, ale skromne. Tak przygotowaną platformę odkładam na swoje miejsce, by zająć się obudową i resztą komponentów. Ale muszę jeszcze do tego wrócić, nawet ze względu na wagę tego czegoś. Ponad kilogram. Jezus, jakie to jest ciężkie. Phanteks Evolv X na miejscu. Czas na montaż zasilacza. To na razie nam nie będzie potrzebne. Interesuje mnie przede wszystkim to, co jest w środku tego case'a. Musimy to przewrócić.
Maszyna losująca została zwolniona. A, siedzi jak mocno. <laughs> Klasyczny błąd. Trzeba skrzydełka odbezpieczyć, żeby wyjąć obudowę. Jeszcze jedna próba. No i proszę. To jest pytanie, czy dobrą stroną odwróciłem obudowę? <laughs> To się okaże. I co? Jest, okej. A, to jest też głupie, nie? Że w tej obudowie musisz zdjąć panel, odkręcić te śrubki, żeby móc boki odbezpieczyć. Znaczy to nie jest w sumie głupie, bo prawdę mówiąc, w czasie transportu lub jeśli gdzieś przenosisz tę obudowę, no to jednak te szklane drzwiczki mogą się otworzyć. A dzięki temu, że są te śrubki, to w sumie wszystko jest utrzymane w ryzach. Teraz następuje finalizacja podłączania okablowania. Jak widać, robię to poza obudową, gdyż jednostka A X tysiąc sześćset jest dosyć długa i mogłoby się okazać, że po zamontowaniu jej w obudowie, niestety, ale tego okablowania nie byłbym w stanie podłączyć. Musimy zdjąć skrzydełka teraz. Ach, one tak łapią czasem w takim poziomie, że nówka. Ale fabrycznie siedzą, kurde, tak. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, uwierzcie, że naprawdę trzeba się nagimnastykować, żeby zdemontować te skrzydełka. Aż sam jestem zdziwiony, bo w mojej obudowie dużo łatwiej schodziły. A tutaj tak siedzą. O, udało się. Teraz wykonuję bardzo skomplikowaną czynność, jaką jest przykręcanie śrub do tej oto ramy obudowy, która styka się z zasilaczem. A teraz sobie zrobiłem robotę. Wszystkie te kable muszę wpuścić w ten oto sposób do obudowy. Aha. W ten sposób, moi mili.
Komputer zaraz odleci, bo zamontowałem w nim siedem wentylatorów. Trzy na chłodnicy, trzy na froncie i jeszcze dodatkowy sto dwudziestomilimetrowy na tyle tej obudowy Phantexa Evolv X. I wiecie, co jest najlepsze? Że za chwilę ta płyta główna z tymi pięknymi pamiątkami trafi do tej obudowy. Nie można zapominać oczywiście o zaślepce. Najważniejszy atrybut w ręku składającego komputer. Wkręcam teraz elementy montażowe do chłodzenia Deepcoola. W bardzo łatwy sposób możemy zamontować to chłodzenie. Jak kłaść pastę na Threadrippera? Jest kilka szkół. Możemy oczywiście takiego kleksa walnąć na środek. Natomiast ja wolę robić kilka takich małych kleksów w miejscach, gdzie rzeczywiście znajdują się moduły Threadrippera. Dwa R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti od M S I w wersji Ventus za chwilę trafią do obudowy Phanteks Evolv X. Już mam podłączone prawie całe okablowanie z wyjątkiem zasilania kart graficznych. No i czekam na moment, kiedy będę mógł się cieszyć wydajnością Threadrippera i dwóch R T X-ów dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Słuchajcie, piękne pomarańczowo-czarne przedłużki instaluję do karty graficznej, osiem pin. Trzeba się troszeczkę nagimnastykować, żeby to wszystko ładnie poukładać. No, brakuje tam milimetrów, żeby to ładnie spiąć, ale myślę, że i tak może to się podobać, więc w takiej formie to zostawię i za chwilę odpalamy komputer. Komputer możemy już praktycznie no, oficjalnie uznać za złożony. Pozostało nam jeszcze nałożenie paneli szklanych, a przy okazji chciałem wspomnieć, że mam taką dogodność, e, dysponując tymi zasłonkami w Phanteksie Evolv X i dzięki nim możemy zasłonić cały bałagan. E, nie chcę tego pokazywać, lepiej to zasłonię. E, no właśnie, one dają taką sposobność, że nie muszę tego bałaganu pokazywać. Zamknięte, jak widać, dobrze. Tu tylko jeden kontroler wystaje, a poza tym możemy przejść do instalacji boków, które jak widać mają jeszcze folię na sobie. Ok. Spróbuję z tej strony zamontować. Mam nadzieję, że mi się to uda. Proszę zobaczyć. Przymiarka, wcelowanie. O, ciężko. Ok, udało się. Teraz tutaj. Jak dobrze wiecie, w tym komputerze znajduje się Threadripper dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X razem z R T X-ami dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Z czystej ciekawości chcę zobaczyć, jak R T X-y radzą sobie na platformie z Threadripperem, który wspiera pełne linie P C I Express, a poza tym chciałbym Wam zaprezentować działanie takiego procesora dwudziestoczterordzeniowego i czterdziestoośmiowątkowego w pracy z aplikacjami, które oczywiście wspierają taką liczbę wątków i rdzeni. No to może przekonajmy się, jak działa ten procesor. Threadrippery to dość skomplikowane budową procesory i już sam fakt wyposażenia ich w tak dużą liczbę rdzeni i wątków może przekazywać informacje o wybitnie spersonalizowanym przeznaczeniu. Tak czy inaczej, nasz model dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X przed całą machiną testów został podkręcony do zegara czterech gigaherców przy użyciu napięcia jednego i trzydziestu siedmiu setnych wolta. Pamięć operacyjna niestety nie była w stanie pracować z częstotliwością wyższą od trzech tysięcy dwustu megaherców. Wynika to nie tylko z problematyki platformy T R cztery, ale także samej jakości modułów, które trafiają do złotych i srebrnych kości G-Skill serii Royal. Nie mógłbym tu pominąć kolejnej ważnej kwestii, funkcji programowej o nazwie Dynamic Local Mode, która automatycznie jest włączona w procesorach Threadripper po instalacji oprogramowania Ryzen Master. Funkcja ta pozwala przypisywać uruchomionym programom rdzenie fizyczne i logiczne o najszybszym dostępie do pamięci, pozbawiając całą platformę bottlenecka, który może wynikać z niezrozumienia przez aplikację architektury NUMA, dotychczas rzadko stosowanej w procesorach desktopowych. Threadripper to potężna broń w ręku każdego amatora aplikacji bazujących na mocy obliczeniowej procesora. Wystarczy spojrzeć, co ten procesor wyprawia w renderingu fotorealistycznych scen trzy D. W V-Rayu doskonale korzystającym z techniki ray tracingu wyrenderowanie benchmarkowej sceny trwa niespełna trzydzieści sekund. Warto mieć na uwadze, że przebicie tego wyniku przez szesnastorodzeniową konstrukcję Intela wymaga od nas wykonania jego solidnego overclockingu. Zresztą niezależnie z jakiego korzystalibyśmy silnika renderującego fotorealistyczne sceny, wykorzystanie Threadrippera dobija do granic jego możliwości. W Koronie po raz kolejny przekonujemy się o jego mocy, a wynik poniżej jednej minuty jest najlepszym spośród wszystkich zgłoszonych przez użytkowników modelu dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X.
Nie zawsze jednak aplikacja jest w stanie skorzystać z całej mocy oferowanej przez jednostkę dwudziestoczterordzeniową i czterdziestoośmiowątkową. Za przykład może służyć rendering w Adobe Premiere, obciążający zaledwie sześćdziesiąt procent jednostki. Enkodowanie X dwieście sześćdziesiąt pięć także nie sprawia, że procesor zaczyna się pocić. Takich przykładów można byłoby znaleźć dużo więcej. To właśnie przez takie aplikacje Threadripper staje się wysoce wyspecjalizowaną jednostką, którą ciężko polecić każdemu amatorowi wideo, dźwiękowcowi czy inaczej mówiąc profesjonaliście lub firmie, którzy szukają koniecznie najwydajniejszego procesora gotowego sprostać im wymaganiom. No dobrze, aplikacje aplikacjami. Myślę, że charakterystyka pracy T R-ki została przeze mnie dobrze omówiona. Czas zatem na odpowiedź, jak jednostka wspiera konfigurację NVLink S L I. W końcu jest to jedyna platforma A M D pozwalająca łączyć karty o pełnej przepustowości magistrali P C I Express. No cóż, bywa z tym różnie. Najlepsze osiągi bez wątpienia notowałem w Wieśku. Przy maksymalnych nastawach graficznych w rozdzielczości cztery K R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti spięte mostkiem NVLink zapewniały wydajność na poziomie stu dziesięciu klatek na sekundę w najbardziej wymagających lokacjach G P U. Ich użycie diametralnie spadało z momentem udania się do bardziej zatłoczonych miejsc gry, przyprawionych elementami fizyki. Wtedy o sobie dawała znać czysta wydajność procesora, pozwalająca obserwować grę na poziomie co najmniej osiemdziesięciu pięciu ramek. Równie korzystnych rezultatów spodziewałem się po Shadow of the Tomb Raider. W końcu mówimy o tytule dosyć dobrze wspierającym multi-G P U za sprawą gotowego profilu sterownika dla A P I DirectX dwanaście z A F R. Średnie użycie kart spiętych mostkiem NVLink osiągnęło poziom dziewięćdziesiąt procent, co jak na Shadow nie jest spektakularnym osiągnięciem. Liczba wyświetlanych ramek obrazowych na sekundę mieściła się w zakresie od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu F P S ów, a przypomnę, że mówimy tu o komputerze wartym ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Jednak prawdziwym sprawdzianem dla Threadrippera jest udanie się do lokacji korzystających wydatnie z mocy obliczeniowej procesora. Jakie było moje zdziwienie, kiedy Threadripper nie był w stanie utrzymać klatkażu powyżej sześćdziesięciu F P S ów. Fluktuacja klatek i chrupnięcia stały się zjawiskiem powszechnym. Ciężko mi zatem przyznać, że Threadripper spisał się tu jak należy. Ostatnim sprawdzianem growym był Battlefield pięć. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że zbudowana przeze mnie konfiguracja wypada pomyślnie w tym F P S-owym tytule. Notowana wydajność dla przeciętnego użytkownika rozdzielczości cztery K będzie bardziej niż zadowalająca, ale czy na pewno z punktu widzenia zakupu tak drogiego komputera? Niskie wykorzystanie NVLink mimo starannie przygotowanego profilu w Nvidia Inspector, sporadyczne spadki poniżej siedemdziesięciu klatek na sekundę, wydajność gorsza niż w Wieśku, mimo że Battlefield pięć nie należy do gier triple A o najwyższych wymaganiach względem używanego sprzętu. Coś tu wybitnie nie zagrało. A biorąc pod uwagę wykorzystanie rdzeni i wątków, możemy domniemywać, że sprawcą zamieszania po raz kolejny stał się model dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X.
W każdym Threadripperze możemy skorzystać z ustawienia Game Mode, wprowadzającego tryb kompatybilności z grami polegający na wyłączaniu części zasobów procesora. W taki oto sposób zaledwie jednym kliknięciem w programie Ryzen Master model dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X może zamienić się w sześciordzeniową i dwunastowątkową jednostkę Ryzena pięć dwa tysiące sześćset, redukującą czas dostępu do pamięci lokalnej i ograniczającej wymiar komunikacji z najbliżej i najdalej ulokowanymi rdzeniami. Niestety, nie sprawia to jednak, że Threadripper dostaje przysłowiowego kopa w grach. W Shadow nic się nie zmienia. W Battlefieldzie pięć można zauważyć tylko delikatną poprawę osiągów, która zapewne jest spowodowana lepszym zarządzaniem mniejszą liczbą rdzeni i wątków przez A P I D X jedenaście. Wiele osób pytało się mnie, czy budowa Threadrippera pozwala użytkownikowi takiej jednostki uruchomić rendering na przykład filmu w Adobe i jednocześnie cieszyć się wysoką wydajnością w grach. Teoretycznie jest to możliwe, ale już w praktyce wypada tak sobie. Jeśli tylko pod uwagę wzięlibyśmy liczbę F P S ów, to każdy z Was uznałby to za dobry wynik, wiedząc o pracującej w tle machinie premierki. Jednak gra wcale nie jest płynna. Wielokrotnie na ekranie monitora dochodzi do zacięć obrazowych, występujący stuttering jest chlebem powszednim, na którego specjalnie nie ma rady. Podsumowując, można grać, ale nie liczcie na fajerwerki. Komputer ładnie wygląda, ale oferuje także znakomitą wydajność w aplikacjach wszystkich tych, które wspierają wielowątkowość Ryzena Threadrippera dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt W X. Ray tracing, prowadzenie obliczeń matematycznych, analizy, wszelakie czynności, które angażują obliczenia wszystkich dostępnych rdzeni i wątków tej właśnie jednostki. W grach nie wygląda to już tak różowo. Zauważmy, że NVLink czy też S L I z R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti miejscami nie prezentuje takiej wydajności, jakiej moglibyśmy oczekiwać w komputerze za ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Szczególnie mowa jest o miejscach procesorowych w Wiedźminie, w Shadow of the Tomb Raider, gdzie liczba klatek spada nawet poniżej siedemdziesięciu, co jak na, mówię, tak drogi komputer no, za bardzo nie przystoi. Poza tym mam także jeszcze taką jedną ogólną uwagę, na pewno zauważyliście to podczas oglądania materiału, że temperatury karty graficznej, szczególnie tej drugiej, dobijały do osiemdziesięciu jeden stopni Celsjusza. Te temperatury będą wysokie. Są to naturalne ograniczenia obudowy, a także konfiguracji, która emituje sporo ciepła do otoczenia, czyli do obudowy, a w związku z tym temperatury są wysokie. Co należy robić? Najlepiej w takich konfiguracjach dosyć drogich stawiać na autorski układ chłodzenia cieczą, wtedy kultura pracy będzie stała na najwyższym poziomie, jak i temperatury. Moi drodzy, mam nadzieję, że przekonaliście się, jak wygląda praca Threadrippera z duetem tak wydajnych kart graficznych i jak ten procesor radzi sobie w aplikacjach, angażując wszystkie swoje rdzenie i wątki. To już wszystko w tym materiale. Dziękuję Wam bardzo za jego obejrzenie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku na kanale x-kom. Pa, pa, do zobaczenia.